Pograj przejścia w różnej długości. Siemano, Maciek Wojcieszuk, dzisiaj przejścia ósemkowe w różnej długości. Zanim przejdziemy dalej, kliknijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco. I słuchajcie, gramy przejścia na bębnach w różnej formie, w różny sposób. Lekcji na temat różnych, pomieszanych rytmicznie przejść będzie jeszcze sporo. Ale pierwszy temat, który ja przerabiam na moich zajęciach, jest taki, że jak już opanujemy sobie te ósemki, które ćwiczyliśmy w poprzednim odcinku, to gramy sobie proste przejście w oparciu o jakiś beat i zmieniamy jego długość. Odejmujemy po kolei po ćwierćnucie, czyli dwie ósemki. Zobaczcie, prosty beat w nutach, a pod nim w drugim takcie proste przejście wygląda tak. Zagram to, uwaga, trzy, cztery. Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery. Ok? Spróbujmy razem. Nabijam trzy, cztery, uwaga. trzy i cztery i... Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i. I najpierw opanuj to. Jeżeli już to umiesz, spoko, to zaraz idziemy dalej. Ale jeżeli na przykład to, co zagrałem, jest za szybko, to nie przejmuj się tym, tylko najzwyczajniej w świecie zacznij wolniej. Odpal sobie na przykład metronom, który będzie ci wskazywał każde uderzenie na hi-hat, czyli będzie grał nam ósemki i powoli sobie wyćwicz. Na przykład w takim tempie. trzy i cztery i. Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery. Albo wolniej, jeżeli potrzebujesz. Nie przejmuj się tym, że trzeba poćwiczyć wolno, tylko się skup, osiągnij ładny ruch, ładne brzmienie, zdrową, luźną postawę i zobaczysz, jaki piękny progres do ciebie przyjdzie. Naprawdę. Dobra, no to mamy tą podstawę. I teraz najzwyczajniej w świecie w drugim takcie odejmujemy sobie po kolei nuty, które są na raz, później na dwa, na trzy, na cztery, ale w ich miejsce gramy ten fragment bitu, który wypada nam z pierwszego taktu. Czyli nie robimy pauzy, jak na razie żadnej, tylko dodajemy bit. Czyli na początku zabieramy sobie nutki z raz w drugim takcie. Wygląda to tak w nutach, zobaczcie. I teraz przykład brzmi w ten sposób. Spróbujmy go zagrać. Nabijam trzy, cztery, trzy i cztery i.
Ok? To ja gram jeszcze raz, troszeczkę wolniej, bo naprawdę nie ma co się spieszyć. I spróbuj ze mną. Uwaga. Trzy i cztery i.
Raz, i, dwa, i, trzy, i, cztery, i, raz, i, dwa, i, trzy, i, cztery, i.
Dobra, to mamy drugie przejście. Teraz trzecie, czyli zabieramy sobie nutki z raz oraz z dwa. W nutach mamy tak. I ja teraz prezentuję. Trzy i cztery i.
Raz, i, dwa, i, trzy, i, cztery, i, raz, i, dwa, i, trzy, i, cztery, i.
Rozumiecie? To teraz spróbujemy razem, bardzo powoli. Trzy i cztery i.
Raz, i, dwa, i, trzy, i, cztery, i, raz, i, dwa, i, trzy, i, cztery, i.
Ok, i ostatni przykład, to zabieramy nuty z raz, z dwa oraz z trzy. Zostaje nam tylko dwie proste ósemki na cztery. Ok, prezentuję trzy i cztery i.
Raz, i, dwa, i, trzy, i, cztery, i, raz, i, dwa, i, trzy, i, cztery, i.
I teraz powolutku spróbujmy razem. Trzy i cztery i.
Raz, i, dwa, i, trzy, i, cztery, i, raz, i, dwa, i, trzy, i, cztery, i.
Czyli zobaczcie, mamy cztery przykłady. Cztery przykłady przejść o różnej długości i naprawdę zanim zaczniemy wchodzić w świat czegoś bardziej skomplikowanego, to warto sobie poćwiczyć to, ponieważ to da Ci świadomość trochę miejsca w tych przejściach, tak? Ile mogę zagrać, gdzie to jest, że muszę jeszcze tam wypełnić bitem i w ogóle. Trochę się nauczysz przestrzeni w muzyce. Takich początków formy. Pierwszym krokiem do opanowania tego jest powolne granie każdego przykładu oddzielne i ewentualne jego przyspieszanie. Ale przyspieszanie z głową, nic na siłę, tylko powoli, step by step, tak jak zawsze. Słuchajcie się, nagrywajcie się, kontrolujcie to, jak gracie. Jeżeli już to mamy, no to warto sobie to zebrać do kupy. Zobaczcie, jakbyśmy chcieli sobie zapisać te przejścia na jednej kartce, nie wiem, czy mi się to uda ładnie zedytować, ale spróbuję.
Zagram teraz powoli beat i za każdym razem będę zmieniał przejście, żeby ćwiczyć swoją głowę, żeby ćwiczyć to, co zaraz mam zagrać. trzy i cztery i.
Raz i dwa i trzy i cztery i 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 raz i dwa i trzy i cztery. Stop.
Zobaczcie, za każdym razem sobie zmieniam. Czyli za każdym razem, po to właśnie jest to ćwiczenie wolno, bo to się tak wydaje, że to jest niby proste, o, bo sobie wolno gram, ale główka musi pracować, tak? Zaraz muszę wiedzieć, co tam się pojawi w tym drugim takcie. Muszę sobie to przygotować, zagrać, musi być równo, e, ładnym dźwiękiem, ładnym ruchem. No, to jest trochę elementów do opanowania, naprawdę. Tutaj, tutaj kopuła naprawdę zasuwa. Zauważcie, że ja zagrałem tylko te proste przejścia, jeszcze nic nie zmieniałem. Robię to celowo, po to, żeby jak najbardziej skupić się na tym, żeby wyszło. I tak proponuję Wam też, żebyście tak zaczęli to ćwiczyć. Ale jak już poczujecie, że albo wchodzi, to tak najlepiej, albo że jest jakoś na przykład nudno, chociaż warto się wkręcić, naprawdę, no to zmieniamy, dodajemy. Najpierw, według mnie, dodajemy tempo, czyli gramy troszkę szybciej. Mamy metronom, metronom nam stuka na przykład ósemki, albo jak ktoś potrafi, to ćwierćnuty i lecimy. Zagram troszkę szybciej, mieszając przejścia. trzy i cztery i.
Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy, cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery raz i dwa i trzy i cztery i.
W ten sposób, czyli trochę szybciej i dalej mieszam przejście. Jeżeli to wchodzi, oczywiście rozpędzajcie, rozpędzajcie, panujcie nad tym, jak gracie, żeby to wszystko dobrze brzmiało, ładnie wyglądało. Ale jak już weszło, jak już to mamy, no to pozostają nam do zmiany dwie rzeczy. Pierwsza to zmiana bitu. Uwaga, teraz zagram wolno, ale zagram inny bit ósemkowy. trzy i cztery i.
Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz.
I dwa, i trzy, i cztery, i raz, i dwa, i trzy, i cztery, i.
W ten sposób. Zmieniam bit, pamiętam o tym, że w tym drugim takcie, gdzie jest przejście, to muszę wypełnić to tym bitem i po prostu gram. Można to sobie ewentualnie rozpisać, jeżeli dla Was jest trudno sobie zapamiętać jeszcze, to rozpiszcie to sobie w nutach. Um, ale naprawdę, to już wymaga pracy w mózgu, żeby panować nad tym, że ma być ten sam bit i to samo przejście. Serio, dobre ćwiczenie. Następnie, jak już potrafimy fajnie zmienić bit i wsadzić w to przejścia, to po prostu gramy sobie, tak jak przy poprzedniej rozgrzewce jakiś czas temu, po różnych bębnach. Za każdym razem zmieniamy bębny, ale zostawiamy podział, czyli wiemy, co mamy zagrać, tylko wybieramy miejsce, w które mamy zagrać. Dobra, ja to zagram wolno, z jakimś tam bitem. trzy i cztery i...
Raz, i dwa, i trzy, i cztery, i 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 raz, i dwa, i trzy, i cztery, i.
Pełna dowolność, ale panujemy nad tym. Wiemy, co gramy, wiemy, co chcemy zagrać. Pilnujemy bitu i pilnujemy miejsca, gdzie gramy te nutki z przejścia. I to jest właśnie do wyćwiczenia całościowo po tej lekcji. Oczywiście, jak już wchodzi, to troszkę szybciej. Zobaczcie. trzy i cztery i...
I dwa, i trzy, i cztery, i raz, i dwa, trzy, i cztery, i raz, i dwa, i trzy, i raz, i dwa, i trzy, i cztery, i raz, i dwa, i trzy, i cztery, i dwa, i trzy, i cztery, i raz, i dwa, i trzy, i cztery, i raz, i dwa, trzy, i cztery, i.
I oczywiście nie wszystkie z tych przejść brzmią fajnie, ale my ćwiczymy sprawność. Naszą sprawność w tym, żeby się fajnie poruszać po instrumencie, a później po jakimś czasie to już sami sobie będziecie wybierać, co wam fajnie brzmi i będziecie sobie kształtować w głowie te przejścia, budować je ad hoc.
Okej, na dzisiaj tyle, kochani. Pamiętajcie o subskrypcji, jeżeli Wam się podoba, bo to pomaga mi rozwijać kanał. Komentujcie, lajkujcie, dalej piszcie, czego byście chcieli. Bardzo dziękuję za dzisiaj. Wracam do swoich ćwiczeń. Wam też życzę dobrego czasu. Jeżeli akurat pracujecie na bębnach, to świetnej zabawy i dobrego rozwoju. Mam nadzieję, że się widzimy w następnym odcinku. Wszystkiego dobrego. Siemano!